Hej, człowieku, naprawdę nie wiesz, kto to jest? To masowy morderca. Największy skurczybyk na całym południowym zachodzie. Nazywają go Domatorem.
We've got a mansion all to ourselves.
Mamy dla siebie całą posiadłość.
The realty gave us a great deal.
Czyż nie jest to wspaniałe?
Mansion, huh?
Posiadłość, tak?
Great. Well, the ad said the place was supposed to be rustic.
Tak, jak myślałam, trochę się rozpada.
I didn't know that had anything to do with rust.
Nie spodziewałem się, że będziemy mieszkać w takiej ruderze.
That place you rented, that's where the family man grew up.
To tutaj wychował się domator i tu mieszkała jego rodzina.
That's where his family lived. They say he killed them, but they ain't never found no bodies.
Powiadają, że ich pozabijał, ale nigdy nie znaleziono ciał. Nie możesz przecież wyjść, zanim nie skończysz obiadu.